Tutaj będzie... Może nie jest najgorsza, to
Warunkach, aby modlić się za naszą ojczyznę Polskę i podziękować Bogu i Maryi za wolność. Módlmy się również dzisiaj za wszystkich Polaków, którzy oddali swoje życie w tej wojnie i w ciągu tych ostatnich stu latach naszej tragicznej historii.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. Ponieważ bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też dokona się zmartwychwstanie. I jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni.
Do Boga naszego Ojca zanieśmy nasze modlitwy i nasze prośby.
Kościoła. Ciebie prosimy.
Wszechmogący wieczny Boże, racz przyjąć i wysłuchać te prośby, które do Ciebie zanosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Bolszewikami. Dzięki nim mogliśmy w tamtych latach zobaczyć biało-czerwone słupy graniczne z białym orłem, które mówiły: tu jest Polska, tu jest ziemia narodu wolnego, narodu niepodległego, niepodległego, narodu niezłomnego, narodu wartości chrześcijańskich. Dzisiaj również nie sposób, bo znajdujemy się w naszym drugim domu w Australii, nie wspomnieć też o córkach i synach tego narodu, tej ziemi, bo dzięki nim właśnie możemy wychowywać swoje dzieci w spokoju, możemy budować ten kraj, możemy następne generacje Polaków wychowywać na lojalnych obywateli Australii.
Księdza Tadeusza Przybylaka. Witam rektora tutejszego sanktuarium, a także kapelana Federacji Organizacji Polskiej w Nowej Południowej Walii, księdza Artura Bodura. Proszę Państwa, poproszę do mikrofonu panią doktor Monikę Kończyk.
Pozwolicie Państwo, że odczytam list pana ambasadora, który nie mógł dzisiaj być dzisiaj z nami. Zaraz w tym liście wytłumaczę dlaczego. Szanowni Państwo, drodzy rodacy, chylimy dziś czoła przed bohaterami ciężkich walk pod Warszawą w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, świętując tym samym okrągłą, setną rocznicę wielkiego zwycięstwa. Zwycięstwa w Bitwie Warszawskiej, zwanej także Cudem nad Wisłą. Jestem jednak dumny, że dzięki zaangażowaniu i patriotycznej postawie Polaków w Australii pielęgnowana jest pamięć o tak ważnych momentach w historii naszego kraju.
Drodzy rodacy, kilka dni po zwycięstwie, po tym cudzie nad Wisłą przyszli oficerowie do wodza Piłsudskiego i powiedzieli: Polacy mówią, że to był cud. A Piłsudski tak lekko lekceważąc te słowa: to bardzo dobrze, zostawmy tak, tak ma być. Piłsudski wiedział, że polski naród jest katolicki, że od samego początku tworzenia się polskości, polskiego państwa naród był z Bogiem i z Maryją. Bogorodzica Dziewica Maryja, Bogiem sławiena Maryja. Śpiewali rycerze, idąc do boju.
Pan doktor Jarosław Szarek wystosował list do organizatorów, jak i do nas tutaj zebranych. Szanowni Państwo, piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku miała miejsce jedna z najważniejszych bitew w dziejach świata. Bitwa, która nie tylko obroniła młodziutką polską niepodległość, ale też postawiła tamę czerwonej nawale, która dążyła do sowietyzacji całego globu. Było to zmaganie dwóch światów, dwóch cywilizacji. Jednej opartej o piękno, dobro, prawdę, dekalog i europe-, i europejskie fundamenty, i drugiej, bolszewickiej cywilizacji śmierci bez norm i zasad. Dziś, dokładnie sto lat od tamtych wydarzeń, patrzymy z wdzięcznością na żołnierzy i cywili, na kobiety i na mężczyzn, na młodych i na starych, którzy stojąc naprzeciw bolszewickiej dyktatury własną piersią zasłonili Europę przed naporem cywilizacji zła. Należy pielęgnować pamięć o, tych, o tym wszystkim, co składa się na cud nad Wisłą, o ówczesnym osamotnieniu Polski i o jej nielicznych przyjaciołach, o ofiarności cywili i poświęceniu żołnierzy. Bitwa na przedpolach Warszawy zatrzymała pochód wojsk sowieckich na zachód Europy, nie dopuszczając tym samym do rozprzestrzenienia się tej zbrodniczej ideologii. Jak powiedział w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku brytyjski dyplomata Lord Vincent de Baron, współczesna historia cywilizacji zna mało wydarzeń posiadających znaczenie większe od bitwy pod Warszawą w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Nie zna zaś ani jednego, które by było mniej doceniane. Tym większe znaczenie ma każda inicjatywa podejmowana w celu popularyzacji wiedzy o tamtych czasach. W tym miejscu pragnę złożyć Państwu wyrazy szczególnego uznania i podziękowania za zaangażowanie australijskiej Polonii w krzewienie ojczystej kultury poprzez pielęgnowanie polskości i rozpowszechnianie historii Polski za granicą. Stoją, stają się Państwo szczególnymi kustoszami naszej narodowej pamięci.
Raz jeszcze pragnę przekazać wyrazy uznania wszystkim organizatorom i uczestnikom dzisiejszej uroczystości oraz życzyć wielu udanych inicjatyw. Niech kontakt z tym wszystkim, co najwartościowsze i najpiękniejsze w naszej kulturze, stanie się dla Państwa nieustannym źródłem dumy i inspiracji. Z wyrazami szacunku Jarosław Szarek.
Nie mówmy o niej tylko od święta. Ginęli za wolność ludzie. Musimy o tym zawsze pamiętać.
Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Śpiewajmy pamięć o tych dniach. Śpiewajmy pamięć o tych dziewczynach. Śpiewajmy pamięć o tych dniach. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach. Śpiewajmy pamięć o tych dniach.
Niech podnoszamy niebieska, niech tworzy śmiały żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy bój, gdy każdy razem swój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy bój, gdy padnie rozkaz mój, poniesie drogą mnie. Po Wiśle, Wola i Mokotów, ulice każdy, każdy dom. Gdy padnie pierwszy strzał pasztetu, jak ręka porwał złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy bój, gdy każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy bój, gdy padnie rozkaz mój, poniesie drogą mnie. Odbijmy błota, młota Stolicy synów swoich sław, że stoją zawsze tobie wierni, na straży twych żelaznych bram. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie godną gniew, poleży chwała wolność ziemi, nie nie śpiew. Wierzymy, że nasz sprawiedliwy odpłaci za przelaną krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie godną gniew.